Witam. Przyszła jesień. Jak widzicie po obrazku, trzeba już zaczynać tak biegać. Natomiast dzisiaj mamy akurat ładną pogodę. Ja zaliczyłem swój ostatni start w Kraśniku, start triatlonowy, dlatego dla mnie sezon triatlonowy w tym roku już się skończył. Dziś mamy dwudziestego drugiego września. Jadę nad zalew zrobić ostatnie wybieganie. Mamy tydzień do maratonu w Berlinie. Akurat tak się złożyło, że dzisiaj jest fajna pogoda. Mam zamiar zrobić osiemnaście kilometrów w tempie startowym maratonu, czyli około pięć czterdzieści na kilometr. Opowiem Wam dzisiaj, jak minęły mi te ostatnie tygodnie po Ironmanie. Powiem Wam również o moich planach na jesień, czyli to, co zamierzam zrobić. No i dam Wam jedną, myślę, bardzo fajną poradę, która, powiem Wam szczerze, że na mnie działa zajebiście. Zaczynamy sezon biegowy i jesienią będzie tego naprawdę sporo.
Uh-huh. Yeah. Uh. Uh-huh. Yeah. Uh.
Kurczę, tak straszyłem tą jesienią, a jak widzicie, w sumie mamy z piętnaście czy szesnaście stopni, fajne słońce. Zacznijmy może od mojego startu w Kraśniku. Nie mam z tego całego materiału, bo nie jechała ze mną moja żona, także cofnijmy się do dwudziestego piątego sierpnia, do moich przemyśleń na temat tego startu. Dzisiaj kończymy sezon triatlonowy, dwudziestego piątego sierpnia. Triatlon w Kraśniku, dystans sprint, dwa tygodnie po Ironmanie. Mam nadzieję, że poprawiłem się, jeśli chodzi o pływanie. Dzisiaj mamy koszmarną pogodę, ale to standard, czyli ponad trzydzieści stopni. W tym roku startuję chyba tylko w takich warunkach. Powiem Wam jeszcze szczerze, że na tych zawodach dużo ważniejsze dla mnie jest nie zrobienie lepszych czasów na rowerze, czy lepszych czasów w biegu na przykład, tylko przećwiczenie stref zmian, bo będą to te same miejsca na strefy zmian, które ćwiczyliśmy podczas obozu w Kraśniku z Łukaszem Lisem. Piękna pogoda, parking dla triatlonistów, jak widać. Tam będą strefy zmian. Cała zabawa. Prawie jak pro. W przyszłym roku trzeba kupić normalne buty triatlonowe. Ale to się może udać. Albo będzie epic fail.
Te zawody ukończyli z jak największą radością i zadowoleniem, że przyjechali do Kraśnika, wystartowali i osiągnęli jak najlepszy.
Ale zobaczcie, jak ten setup się różni od tego z ostatnich zawodów. Najgorzej, że bidon się nagrzeje. Ciepła woda z roweru.
Do strefy wyjścia z wody. To jest ta czerwona brama z napisem lubelskie. Wcześniej są jeszcze dwie czerwone boje.
No i już po zawodach. Niestety jestem niezadowolony. <laughs> Nie poszło mi. Nie miałem energii, jakaś masakra po prostu. Jaki jest wynik końcowy, ciężko powiedzieć. Pewnie ja strzelam, jeszcze potem nagram wam w domu, jak będę miał oficjalne wyniki, ale strzelam, że jest to czterdzieści minut roweru, szesnaście pływania i dwadzieścia pięć biegu. Strzelałbym, że wynik może być w granicach jeden dwadzieścia sześć, jeden dwadzieścia osiem. Czyli, sorry, w Sokołowie miałem jeden dwadzieścia. Pływanie bez okularków zrobiłem w piętnaście minut trzynaście sekund. No nie jestem zadowolony z tych zawodów. Był to ostatni start triatlonowy w tym sezonie. Przykro mi, niestety bywają takie dni. Co zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Witam już na chłodno. Koszulka Kraśnik, złote napisy. Powiem wam tak, no nie jest tak tragicznie, jak się spodziewałem, ponieważ od razu po, tak jak zresztą widzieliście w samochodzie, atmosfera była kiepska i miałem takie mega, mega negatywne emocje związane z tą imprezą, ale teraz przeanalizowałem sobie dokładne statystyki. Przyszły wyniki na es em esie, okazało się, że miałem tam godzinę dwadzieścia pięć pięćdziesiąt pięć. No nie jest to dobry czas, bo godzina dwadzieścia zrobiłem w Sokołowie. Ale patrząc na te warunki i patrząc na te wszystkie wyniki, to to, na czym w sumie mi najbardziej zależało, to wcale tego tak nie spierdzieliłem. Pływanie, które chciałem popłynąć w jakieś czternaście minut, mniej więcej, liczyłem naprawdę na bardzo mocne pływanie, a walka była straszna i naprawdę źle mi się płynęło, w sensie czułem, że płynę szybko, ale cały czas mi ktoś przerywa, cały czas na kogoś wpływam albo cały czas ktoś na mnie wpływa i wiedziałem, że to już trochę mnie wkurzy. I tak było i wkurzyło mnie to bardzo, ale okazało się, że popłynąłem w szesnaście dwadzieścia pięć, co, uwaga, było dwudziestym dziewiątym pływaniem na sto dwadzieścia jeden osób. Po pierwszej strefie zmian, tutaj była ona trochę dłuższa, chociaż i tak użyłem tych pa- patentów, które wam pokazywałem, czyli gumki, buty i tak dalej. I powiem wam szczerze, że te zmiany, a w szczególności zmiana z roweru na bieg, no to to jest zaoszczędzenie minut, a nie sekund, więc to naprawdę robi zajebistą robotę. Jeżeli by doszedł do tego dobry rower, no to piękna sprawa. No i właśnie teraz o tym rowerze. Był straszny wiatr, to prawda, ale niestety jak są zawody z draftingiem, jeżeli mocny wiatr powieje, a my zgubimy peleton albo źle wyjdziemy z wody, to tracimy praktycznie, mamy już zerowe szanse na jakiekolwiek zajebiste miejsca, bo samemu walcząc z tym wiatrem pod górę, a osoby, które jadą sobie w peletonie, no to to jest, to są minuty, to się zyskuje minuty. I tak jak widzicie, ja jestem na tyle słaby jeszcze na rowerze i to jest naprawdę moja naj, najgorsza dyscyplina obecnie, a na tym robi się najwięcej. To jest zawsze najdłuższe, niezależnie od dystansu. Czy to jest sprint, czy to jest olimpijka, to jest zawsze najdłuższa dyscyplina. I teraz pojechałem na czterdzieści dwie minuty, to jest masakra. No. W Sokołowie trzydzieści sześć czterdzieści. Nie byłem tak mocny, ale po prostu miałem grupę. Jechałem sobie z grupą przez trzy czwarte trasy i dziękuję. Tutaj nie było grupy, samotna walka, czterdzieści dwie minuty, gorzej niż Kurna, no comments. Bieganie było fajne, dwadzieścia cztery minuty, było gorąco, ale naprawdę mijałem ludzi <laughs> bez problemu. No rower, rower. I tak naprawdę podsumowanie tego startu to jest trenażer, zima i praca, praca, praca na rowerze. Zrobienie sobie mocnego roweru, przez to zrobienie sobie też wydolności i w przyszłym roku będziemy rządzić. Także jak widzicie, uczucia mam trochę mieszane. Mam taką nauczkę, że nie ma co ślepo patrzeć na zegarek i trzeba po prostu walczyć do końca. Po tych zawodach zrobiłem sobie kilka dni przerwy i zaplanowałem sobie te cztery tygodnie przed maratonem. Jak pamiętacie zapewne, cel na Berlin jest prosty. Ma być złamane cztery godziny i choćbym miał się czołgać potem, to mam zamiar to <laughs> zrobić. Żeby złamać cztery godziny w maratonie, potrzebne mi jest tempo pięć czterdzieści, pięć trzydzieści dziewięć na kilometr. No bo trzeba liczyć to, że te dwieście czterysta metrów można więcej pobiec niż te regulaminowe czterdzieści dwa sto dziewięćdziesiąt pięć. Także no jest szybko, jest dużo szybciej niż pobiegłem Kraków, ale na razie jestem dobrej myśli. No i teraz clue tego odcinka, porada, o której mówiłem na początku. W ostatnich dniach treningowych odkryłem, że nie ma lepszego uczucia niż powrót do domu po fajnym treningu i powiedzenie sobie: mogłem mocniej, mogłem dłużej. Jednym słowem, pozostał lekki niedosyt. Przykładowo lecę sobie dziesięć kilometrów w tempie pięć czterdzieści i mówię sobie w głowie, pff, kurna, spokojnie mógłbym jebnąć jeszcze drugie takie dziesięć kilometrów. Albo teraz mógłbym wystrzelić trzy kilometry w tempie cztery trzydzieści. No i na mnie w głowie, w mojej, na moją psychikę działa to rewelacyjnie i daje mi takiego kopa, taką motywację, że chce mi się znowu wyjść na trening, chce mi się znowu trenować, bo cały czas mam ten zapas, zapas paliwa w baku, nie? Naprawdę polecam takie podejście, bo to jest rewelacyjna sprawa. Naprawdę nasza psychika jest mocniejsza, czujemy się dużo, dużo mocniej przed zawodami. Dobra, zobaczmy może, jak minęły ostatnie tygodnie treningowe, bo działo się naprawdę sporo, także zostańcie do końca. Około dwudziestego dziewiątego sierpnia pojechałem z żoną w Pieniny, relaksowo, na wczasy, że tak powiem, ale tylko na kilka dni. No więc oprócz takiego fajnego relaksu po Ironmanie postanowiłem sobie również pobiegać. A jako że w górach nigdy nie biegałem, <laughs> no to dla mnie to był kosmos. Tutaj widzicie mój bieg dziesięć kilometrów, zdobycie trzech koron, to jest pięćset dziewięćdziesiąt up. No głównie było to dynamiczne podchodzenie, a następnie dynamiczne zbiegi. No dobra, no comments.
Ale widok, ja pierdolę. Dodatkowy bodziec, zupełnie inny bodziec, siła biegowa rośnie, więc no zajarałem się tym. Także myślę, że to też fajnie wpłynie przed biegiem maratońskim po totalnie płaskim terenie. We wtorek wróciłem do Lublina, miałem swoje standardowe zajęcia grupowe na basenie. W ogóle w, we wrześniu postanowiłem odwiesić już rower na kołek, sezon triatlonowy się skończył. E, to się zmieni, to się zmieni. Został na razie basen i bieganie, ale od października będę miał trenażer, więc pojawią się nowe treningi na Zwifcie pewnie. No i również wracam na crossfit, także troszeczkę się to pozmienia, ale o tym powiem kiedy indziej. Dobra, ale lećmy dalej. W środę miałem odpoczynek, a w czwartek był bardzo ciekawy dzień. Pojechałem z kolegą na Open Water Swimming, pożyczyłem mu swoją piankę. Yy, jako że były to jego pierwsze ruchy w wodzie, no to ja za bardzo tego treningowo nie traktowałem, ale było ciekawie, bo umówiliśmy się w ten sposób, że ten kolega mieszka siedemnaście kilometrów od mojego domu za Lublinem, no i postanowiliśmy zrobić tak, że w drodze powrotnej zostawimy wszystkie graty moje u niego i ja sobie po prostu pobiegnę te siedemnaście kilometrów od niego z domu do siebie. Co za tym idzie? Nowy bodziec, fajne podbiegi, totalnie inna trasa, więc też długie wybieganie połączyłem z pływaniem. No i jako że plan był taki, żeby powoli budować kilometraż, żeby to spokojnie, e, głównie biegać długo i spokojnie, to postanowiłem piątek zrobić wolny. Sobotę zrobiłem sobie lekkie wybieganie siedem kilometrów, bo tak naprawdę miałem, no nazwijmy to zawody, Lublin Business Run, taki bieg charytatywny. To jest dystans trzy i trzy i dwa kilometra, jeśli się nie mylę, ale naprawdę poszło mi to zajebiście, bo postanowiłem sobie pobiec na rekord. W teście Coopera wyszło dwa osiemdziesiąt sześć, a na trzy kilometry wyszło mi dwanaście trzydzieści pięć, czyli tempo cztery dziesięć na kilometr, cztery jedenaście. No to fajnie, fajnie. Jest moc, jest siła biegowa, nie tylko długie wybiegania, ale sezon jesienny mam nadzieję, że będzie fajny, mam nadzieję, że pięć kilometrów, dziesięć kilometrów to również będą w najbliższym czasie rekordy. Także podsumowując ten tydzień, wyszło trzydzieści siedem kilometrów, cztery jednostki treningowe. I od tego momentu pozostało skupić się już tylko na długich wybieganiach i ewentualnie biegach w tempie startowym. W poniedziałek i wtorek trenowałem pływanie, w środę postanowiłem przebiec dziesięć kilometrów w tętnie poniżej stu pięćdziesięciu B P M-ów, czyli mój pierwszy zakres. Chciałem zobaczyć, jakie tempo będę w stanie osiągnąć. Wyszło mi sześć zero sześć. Pozostał mega niedosyt, pamiętacie, porada dnia, więc było to ciekawe. Czwartek rest, w piątek znowu ciekawa jednostka, bo trzynaście kilometrów obiegałem właśnie ten zalew dookoła, yy, z narastającą prędkością, czyli podzieliłem sobie to na pięć kilometrów, W tętnie poniżej stu pięćdziesięciu B P M-ów, pięć kilometrów w tętnie do stu sześćdziesięciu B P M-ów i trzy ostatnie kilometry w tętnie poniżej stu siedemdziesięciu B P M-ów. Średnio wyszło mi pięć trzydzieści siedem, także trochę szybciej, prawie cztery sekundy szybciej niż, ten, niż tempo, które muszę utrzymać na maratonie. Ogólnie jestem mega zadowolony i takie biegi również polecam przed maratonem, bo fajnie można przećwiczyć zarówno wydolność na początku, jak i potem mocniejsze tempo. Zdecydowanie moja pewność siebie zaczęła wzrastać, dlatego sobota rest, bo w niedzielę czekało mnie najdłuższe wybieganie, czyli dwa tygodnie przed maratonem pojechałem z kolegą do Lasów Kozłowieckich, gdzie zrobiliśmy prawie dwadzieścia pięć kilometrów. Średnie tempo wyszło pięć pięćdziesiąt trzy, planowaliśmy pięć pięćdziesiąt, więc też byliśmy bardzo zadowoleni, ale co najważniejsze, to pozostał mi ten niedosyt. Przebiegłem dwadzieścia cztery kilometry w tempie pięć pięćdziesiąt trzy i powiem Wam szczerze, że spokojnie tego dnia mógłbym tak lecieć do czterdziestego kilometra. Po tym treningu zacząłem wierzyć, że złamanie czterech godzin na płaskiej trasie, bo jak wiadomo Lasy Kozłowieckie, tutaj macie filmik, który był przed maratonem w Krakowie, gdzie umarłem po dwudziestu ośmiu kilometrach, tam jest naprawdę dużo podbiegów, takich podbiegów małych, krótkich, ale jednak biegnie się pod górę. A w Berlinie będzie mega płasko, także kolejny tydzień był super. Podsumowując, wyszło czterdzieści siedem kilometrów i trzy jednostki treningowe, także pewność siebie level up. No i jesteśmy już w ostatnim tym tygodniu. Poniedziałek, wtorek znowu pływanie. W środę dziesięć kilometrów, e, chciałem zrobić w tempie startowym. Niestety przyszła jesień, <laughs> taka naprawdę jesień. Biegłem w temperaturze czterech albo siedmiu stopni. E, no i zapomniałem rękawiczek. Wziąłem sobie czapkę, ale rękawiczek nie wziąłem, przez co było mi zimno i żeby się dogrzać, zaczęły się pierwsze kilometry po pięć trzydzieści. Pomyślałem sobie, dobra, jebać to, <laughs> pobiegnę już tak. I ostatecznie pobiegłem sobie dziesięć kilometrów w tempie pięć dziewiętnaście, czyli tempo bardziej półmaratońskie niż maratońskie. Przedwczoraj, czyli w piątek, zrobiłem sobie dwanaście kilometrów poniżej stu pięćdziesięciu B P M-ów. Znowu taki test w porównaniu do tamtej dziesiątki. Wyszło mi tempo sześć dziesięć, ale miałem sporo podbiegów, więc też no w miarę okej, nie? Był duży niedosyt, ale no ja nie lubię tak biegać. Wiem, że to dobrze działa i wiem, że to jest potrzebne, ale mnie to męczy. No, ja już od piątego kilometra chciałem przyspieszyć. Cały czas walczyłem w głowie, dobra, już tro-, chociaż trochę szybciej pod tą górkę, a tu nagle tętno pyk, sto pięćdziesiąt dwa, no i musiałem zwalniać. Także średnio lubię takie <laughs> treningi. No i został dzień dzisiejszy. Jestem właśnie po biegu. Bieg wyszedł bardzo fajnie. Zrobiliśmy osiemnaście kilometrów ze średnim tempem pięć trzydzieści siedem. Miało być pięć czterdzieści, ale pod koniec biegliśmy po pięć trzydzieści, pięć trzydzieści dwa. Był lekki niedosyt na końcu, więc fajnie. No i podsumowując ten ostatni tydzień, wyszło czterdzieści kilometrów w trzech jednostkach treningowych.
Biorąc pod uwagę fakt, że Berlin jest naprawdę płaski i te wszystkie testowe biegi, to naprawdę jest szansa na złamanie tych czterech godzin. Teraz już ostatni tydzień, czyli zaczynam tapering, to jest maksymalnie siedem, może dwanaście kilometrów w tempie, myślę, że sześć minut na kilometr, może właśnie poniżej stu pięćdziesięciu B P M-ów. Może będę biegał delikatnie w tempie startowym, ale na pewno nie szybciej i nie dużo. Także wyjdzie mi pewnie ze dwadzieścia kilometrów może w tym tygodniu. I w czwartek jest ostatnia jednostka treningowa, piątek, sobota to jest ładowanie węglowodanów i spacery. Nic więcej, nogi muszą być świeże na niedzielę. Tak naprawdę najbardziej obawiam się logistyki, bo jadę tam tylko dzień wcześniej. Z Lublina mam tam z sześćset kilometrów, na szczęście autostradą. Nocuję pod Berlinem, bo nie miałem już miejsca noclegowego w Berlinie, co też może zaowocować tym, że będę musiał jeszcze przed startem jechać z godzinę w samochodzie. Boję się, że za późno dotrę na start, będę musiał za wcześnie wstać i tego obawiam się najbardziej niż samego biegu. Mam nadzieję, że adrenalina, mam nadzieję, że klimat poniesie mnie na ten wymarzony wynik. Jeżeli chodzi o plan, to plan jest prosty. Biegnę na pięć czterdzieści na kilometr. Nie biorę ze sobą paska tętna, żeby się niepotrzebnie denerwować. Ufam, że stać mnie na ten wynik. Dodatkowo cały czas trzymam w zająca na cztery godziny w zasięgu wzroku, żeby mi nie uciekł. No i biorę telefon i słuchawki na ostatnie kilometry, żeby wrzucić sobie jakieś nuty, żeby po prostu przetrwać, bo to jest ta wskazówka, którą mówiłem na końcu filmu dotyczącego maratonu w Krakowie, że coś takiego by się przydało na te pięć ostatnich kilometrów i mam nadzieję, że teraz to się właśnie sprawdzi. A, zapomniałbym jeszcze o jedzeniu. Będę brał jeden żel S I S co trzydzieści minut, to mi się ostatnio sprawdziło w Lasach Kozłowieckich. Bardzo fajna strategia żywieniowa, polecam. No i woda to tylko na punktach. No jeżeli pogoda dopisze, to mam nadzieję, że kurwa złamię te cztery godziny. Następny film to na pewno relacja z Berlina. Także subskrybujcie, bo na pewno będzie co oglądać. Sezon biegowy się zaczyna, jesień przyszła. Ja się skupiam teraz typowo na szybkości, więc główny cel to jest złamać dwadzieścia minut na pięć kilometrów i zbliżyć się jak najbliżej do czterdziestu minut na dziesięć kilometrów, a na pewno złamać czterdzieści pięć minut. I to są takie moje dwa główne cele, które będę pokazywał na kanale, będę pokazywał progres, moje przygotowania i w jaki sposób to zrobię. Dodatkowo możecie spodziewać się jeszcze innych materiałów. Pierwszy to test zegarka TomTom Runner trzy. Mam go już ponad dwa lata, więc naprawdę znam go na wylot, znam jego wady i zalety i wreszcie zbiorę się, żeby to spisać i powiedzieć wszystkim tym, którzy planują go kupić. Drugi film to będzie Zwift. Tak, kupiłem trenażer Wahoo Kickr Core. Na razie jest jeszcze w pudełku, bo nie chcę się rozpraszać przed Berlinem, ale już w październiku podłączam rower No i na pewno, na pewno największym celem na tą zimę poza bieganiem jest zrobienie formy rowerowej, bo to jest dyscyplina, którą naprawdę, naprawdę kaleczę, jeśli chodzi o triatlon. Dobra, to tyle ode mnie. Jak widzicie, ostatni słoneczny dzień. Wbijajcie do mnie na Instagrama, jeżeli chcecie być na bieżąco. Tam na pewno będzie to info po raz pierwszy, będzie szybciej niż na kanale. Wiem, że trochę mnie nie było, wiem, że z tymi filmikami to jest różnie. Mam nadzieję, że teraz będzie trochę spokojniej, więc będę nagrywał i będę wrzucał coraz częściej. Także trzymajcie się, do zobaczenia gdzieś na trasie biegowej, bijcie życiówki, róbcie formę i do następnego.